Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę z Bloomtown. W ostatnim odcinku na naszych oczach porwany został przez nas świeżo dopiero co poznany kolega. No i teraz musimy się dowiedzieć czegoś więcej na temat miejsca, w które został zabrany i na temat także asylum pana Lewisa, bo warto by było coś na ten temat wiedzieć, a w związku z tym udamy się do psychoterapeuty, żeby nam coś powiedział, no bo w końcu to chyba jakoś ze sobą musi być powiązane ostatecznie, choćby z natury zawodu, jaki pełni pan psychoterapeuta. Także to się staramy osiągnąć. Oczywiście mamy też tutaj do zwiedzenia cały nowy, dużą lokację tak naprawdę, dystrykt miejski, więc to też jest bardzo ciekawe i ekscytujące. Tym też się będziemy w tym odcinku, moi drodzy, w jakimś stopniu na pewno zajmować. W ogóle z tego co widzę, to już chyba mamy wszystkie lokacje, nawet te bogate, dostępne powoli. Nie wiem, czy ta dolna jedna, nie, dolna to jest ten centralny dystrykt, więc wszystko mamy dostępne. Fantastycznie. Moi drodzy, was zachęcam do subskrypcji kanału, jeśli tylko macie na to ochotę i podoba wam się seria, to będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobicie. No a my jesteśmy w Bloomtown, proszę bardzo. Zobaczmy, co tu ciekawego właściwie możemy zobaczyć, bo skoro już tu jesteśmy, wiem, że mamy się udać do pana psychoterapeuty, ale przy okazji moglibyśmy popatrzeć, co tu właściwie jest ciekawego. Jest policja, proszę bardzo, jest pan policjant. Czy możemy wejść na policję? Nie możemy wejść na policję, niestety. Ale jest jakiś tutaj, proszę bardzo, chciałem powiedzieć graffiti, ale to bardziej ktoś po prostu kredą narysował kotka. Czy mu coś dorysujemy? Dorysowaliśmy mu coś! Zrobiliśmy go piękniejszym, mam nadzieję, a nie, że go zepsuliśmy. Jesteśmy bardzo mądrzy już w tym momencie. No, my go tak trochę, mam wrażenie, podrasowaliśmy na taką imprezową wersję. Nawet nie wiem, czy mogę powiedzieć, że go podrasowaliśmy. Są pączki do kupienia, proszę bardzo. One przy okazji i hapeki, i też nasze punkty many nam przywracają. Ciekawe, że automat z pączkami jest zaraz obok policji. Stereotypy, stereotypy powielane bardzo często. A tu jaki pan investigator się pojawił, proszę bardzo. Totalnie wygląda jak jakiś detektyw. Tu mamy prawdopodobnie dentystę, biorąc pod uwagę znak u góry, no ale nie za bardzo możemy tutaj cokolwiek robić. Zastanawiam się, czy dopiero się nam te wszystkie lokacje pootwierają za jakiś czas pod kątem dostępności. Jest gazeta, jest krzyżóweczka. Zobaczmy, jaka jest nazwa najbardziej zewnętrznego regionu atmosfery Słońca. Oh shit, I have no idea. Nazwiemy to koroną. Nie dostaliśmy żadnych punktów, więc nie wiem, czy to prawda, czy po prostu już mamy wymaksowaną statystykę, bo my tych statystyk, ja w ogóle nawet nie wiem, gdzie je do końca sprawdzić, ale my tych statystyk to żeśmy natłukli dosyć mocno. Świetne pytanie, jak my możemy te statystyki w ogóle sprawdzić. W każdym razie mamy ich no, z 9 na poziomie 9 większość, więc ja nie wiem, czy w ogóle jest już sens je w jakikolwiek sposób rozwijać. Niemniej wydaje mi się, że powinniśmy Najpierw nieco zawalić pana Lewisa jakąś biurokracją na początku. Pogadajmy z dorosłymi, zanim pójdziemy do Underside'u. A to tu jest ten Underside? My jesteśmy w tym miejscu? Okej. Ja nawet nie wiedziałem, że myśmy do dobrego miejsca się udali, a tu najwyraźniej może być ten... Tam jest Hope napisane, albo Nope, ale raczej Hope. Więc na pewno jest cały to Asylum. Co my tutaj mamy? Z kolei jakieś domostwo. Ja tak chcę przejść po tym mieście, żeby dowiedzieć się, a właściwie żeby zobaczyć wszystko, co tutaj jest dostępne. Nie można wybiec na drogę przecież, oczywiście. O, jaki posąg, taka mini statua wolności. Ej, amigo, mam tutaj nakaz, jeżeli chodzi o wyrzucenie cię z tego domostwa. Zaraz, co? Wyrzucicie takiego staruszka jak ja na ulicę? Mnie wyrzucisz, Franki? Tonto obstinado. Daję ci ostatnią szansę. Następny policjant, który, czy tam biurokrata, który przyjdzie tłuc mi w drzwi w tej kwestii i do ciebie też później nie będzie już tak miły. Tak, tak, niech przyłażą. Ja się i tak nie ruszam z tego miejsca. Co za kurczę uparty stary dziad. Cześć, Emily. O, cześć. Może potrzebujesz trochę pomocy? A nie możesz mu pozwolić zostać? Ale on nie... On pogwałcił miejskie prawa, właściwie prawa stanowe. Nic nie mogę zrobić w tej kwestii, żeby mu pomóc. Już i tak odwlekałem całą to wyrzucenie go z tego miejsca przez 2 lata. A może jakoś możemy pomóc? Nie ja potrzebuję pomocy, tylko Martin, ten staruszek i wariat jeden. Może byś go przekonała, żeby stąd sobie poszedł. Każde miejsce będzie lepsze niż więzienie. Ale tak, żebyś wiedziała, jeśli oczekujesz jakiejś na to nagrody, to certyfikat uznania to wszystko, co mogę zrobić. On powiedział takie zdanie teraz, że wszystko jest lepsze od więzienia, co nie do końca jest prawdą czasami. Ja słyszałem takie historie, że niektórzy bezdomni właśnie, kiedy jest zima i są w większych miastach, to nawet specjalnie chcą być złapani i wrzuceni do więzienia, bo tam przynajmniej jest ciepło. No i generalnie jest to wielka tragedia, że do tego w ogóle musi dochodzić, do takich akcji, do takich myśli, no ale jestem w stanie ich zrozumieć w tej kwestii, jakby jasne, w więzieniu przynajmniej będzie ciepło, no nie? Wow, zupełnie jak prawdziwy Manhattan, pomijając, że statua tutaj jest zrobiona z drewna. Oryginalna, wybudowana przez Francuzów statua jest też troszeczkę większa, tak swoją drogą. Nie tylko o drewno chodzi. Co my tu mamy w ogóle? O, jakiś plonos, tutaj ma ogródek. Znaczy, pogwałcenie praw miejskich polega na tym, że on tutaj się stara zatrzymać jeszcze jakieś swoje zielone tereny po prostu. Czy że ten budynek jest niebezpieczny? Ciężko powiedzieć, pogadajmy z nim. Dlaczego cię w ogóle wyrzucają? Bo to banda kłamców, dlatego twierdzą, że mój dom zakłóca krajobraz miejski. Wskazują na jakiś kawałek papieru, krzyczą na mnie, wiesz, nie ma sprawiedliwości w tym świecie. Im szybciej to zrozumiesz, tym łatwiejsze życie się dla ciebie stanie. A dlaczego się nie wyprowadzisz w takim razie? Bo to jest mój dom. Potrzebuję jakiegokolwiek innego powodu? Meryl i ja żyliśmy tutaj przez 40 lat w szczęściu. Nie zdradzę jej pamięci, wolę pójść do więzienia. Zanim zmarła, powiedziała, chcę, żebyś Poszedł dalej, poszedł naprzód dla naszej dwójki. Mam nadzieję, że znajdziesz siłę, żeby to zrobić. Znajdź tą siłę w swoim ogródku. I mrugnęła do mnie ostatni raz. Wspomnienia na jej temat są ostatnią rzeczą, która mi została tak naprawdę. Dlatego spędzam tyle czasu siedząc w moim ogródku. A oni wszystko, co chcą zrobić, to mnie stąd wyrzucić. Możesz nam powiedzieć o swoim życiu i o Meryl? Moja ukochana Meryl. Spójrz na te sadzonki ogrodowe. Te kwiaty są jednym z najrzadszych gatunków, jakie tutaj w ogóle w okolicy rosły. Tak, ona wiedziała dużo na temat kwiatów. Ja potrafię tylko hodować proste warzywa. A ona jest najlepszą rzeczą, jakakolwiek się mi przydarzyła. Wiecie, to trochę zabawne, ale ona była z bogatej rodziny. Ale porzuciła to wszystko, te luksusy i całe to piękne życie, żeby żyć tu ze mną. Wow, jak w jakiejś bajce, jak w jakiejś baśni. Dokładnie. Ona też dała mi ten klucz do jej serca, tak powiedziała. Czy to nie fantastyczne? Bardzo romantyczne przy okazji. Dobra, on coś tutaj w tym ogródku ma, na 100%. Coś w tym ogródku jest schowanego i to pewnie jest jakaś skrzynia. Czy byśmy łopatę mogli wziąć? Nie. I pewnie, a może backyard to jest w sumie z drugiej strony? Nie, no to jest totalnie Tu jest też coś przy okazji. Martin, ja tutaj nie mogę siedzieć cały czas i pukać do twoich drzwi. Nie bądź głupcem. Przyjdź do sklepu z kwiatami. Meryl zostawiła ci notatkę. Z kwiaciarni musimy się udać. Sklep z kwiatami, tak. Kiedy nagle słowa zawodzą, to wtedy się wymyśla jakiekolwiek możliwości, żeby coś powiedzieć. A co to jest za budynek? To, co ma się stać komuś, żeby na... Co musi się stać komuś, żeby tak własnoręcznie, na własną rękę wybrać się do tego miejsca i pracować jako urzędnik przez resztę swojego życia? No, jeszcze nie zostałaś odpowiednio rozczarowana życiem w tym momencie. No, nie, jeszcze nie zostałaś. A niestety czasami po prostu nie ma wyboru. Albo nawet inaczej, wybór może jest, ale jest kiepski. To zawsze jest jakaś ucieczka, nie? Takie korporacyjne życie. Zawsze jest to jakiś sposób na zaczęcie od nowa, powiedzmy. Co tu dzieciaki robią? Jeremy, zrób ten swój błysk. Jesteś w stanie to zrobić, widziałem to. To i tak już jest koniec dla Jeremiego. Margo rozwali. Błysk, błysk. Czemu ty to wciąż powtarzasz? Przecież robaki, a właściwie żuki nie robią żadnych błysków. Ale Jeremy jest specjalny. Widziałem, jak uderzył jaskółkę swoim piorunem. Bzz, bzz, bzz. Oh shit, co to do... Tak, Jeremy! Sześcionożny władco piorunów. Wow. No dobra, wasze pieniążki, dżentelmeni. Jeremy wygrał przecież. Mogę dołączyć? Co? Nigdy nie mieliśmy dziewczyny, która brałaby udział w walkach żuków wcześniej. Dokładnie. Wy się wszystkie boicie insektów. Ja się nie boję. O, dobra, narada. Męska narada. Musimy się zebrać wszyscy.
Dobrze, niech sobie poplotkują przez chwilę. O, wykrzykniki się pojawiły. Ktoś miał jakiś dobry argument chyba. Podjęliśmy decyzję. Rada Męska postanowiła, że możesz uczestniczyć w polowaniu na żuki. Potrzebuję nowego gladiatora w czasie, w którym Mark będzie odpoczywał. Jakby nie patrzeć, został porażony piorunem. Złap mi Night Stalkera. Night Stalker, powiadacie, okej. A ja potrzebuję Wallchewera. Ja bym chciał Sandwich Beetla. Ja tak nie tłumaczę tych nazw, bo i tak bym musiał kombinować z wymyślaniem w ogóle w ciemno. W sensie Sandwich Beetle to jakiś żuk kanapkowy. Cóż, Rada Męska niespecjalnie ostatnim czasie zajmowała się łapaniem żuków, co nie? Ja bym zemdlał, jeśli bym tylko... Ja bym mógł zemdleć, gdybym tylko wiedział jak. Nasze tradycje zostały mocno już, że tak powiem, roztrzęsione. Chwalebne dni, kiedy nasze bractwo żuków istniało i było w chwale, są już za nami. Nie panikujcie, chłopaki, jesteście w dobrych rękach. Ten kryzys tylko uczyni nas silniejszym. Miejmy odwagę, moi drodzy. One są wszędzie przecież. Za klubem kamiennym? Klub kamienny? Klub rocka. To jest może klub rocka, klub kamienny. Czy ja jestem nienormalny? To jest po prostu rock club. W sensie to jest klub z muzyką rockową. Klub kamienny. O matko. Czasem takie właśnie lapsusy językowe się zdarzają, kiedy się coś tłumaczy szybko i w trakcie gry. Też za szkołą. Nawet widziałem jednego za stacją za tą stacją radiową. I trzeba też sprawdzić rozwalone budynki, rozwalony budynek za księgarnią. Dobra, jak ja mam wszystkie je złapać? Gołymi rękoma? Oczywiście, że nie. Proszę, weź tą siatkę na motyle. To jest nasza główna broń. I powodzenia w swoim polowaniu, Emily. No dobra, a jak w ogóle mam to zrobić? Moglibyśmy ci nawet samą lekturę na ten temat sprzedać. To jest starożytna sztuka, która datuje się aż do czasów starożytnego Egiptu. Dobra, nie przestrasz naszego nowego łapacza, nerdzie. Po prostu musisz tak zarzucić siatkę, żeby poszła na żuka. Nie zapomnij też odpowiednio się przygotować do tego, odpowiednio ustawić, bo one mają różne ruchy. Te żuki są całkiem zręczne. No dobra. No to ja pójdę złapać żuki, I guess. Najpierw to musimy się udać do domu. Jak widzicie, miasto oznacza dużo różnych nowych subquestów, które sobie też tam gdzieś po drodze będziemy wypełniać. Czemu nie? Skoro są, powiedzmy, że zabawne. Tutaj nie możemy nawet wejść. Nie wiadomo, może jakiś dom po prostu, chociaż takie wejście jak do sklepu. O, jest kolejne graffiti, kolejny kredowy rysunek. Ziomek stanął idealnie naprzeciwko, popatrzył i poszedł, bez słowa, nie? Dzięki, stary, naprawdę. A my tutaj takiego diabełka zrobiliśmy trochę. Mam nadzieję, że tam jest jakiś żuk. Widziałem tego żuka tam. Widziałem totalnie tego żuka tam. Zaraz się tam dostaniemy i go złapiemy. On tam łazi gdzieś skubany. Ale zaraz, tu są jakieś domostwa tutaj. Czy to jest pranie rozwieszone? Bo jeśli tak, to mam bardzo złą wiadomość dla osoby, która to pranie rozwiesiła dzisiejszego dnia.
Dobra, jest kolejna i gazetka, więc sobie rozwiążemy. Co to za pytanie będzie? A, nie przeczytałem! Synergia! Nie, nie pasuje z innymi słowami. Okej, byłoby prościej, gdybym kurczę wiedział, co to było za pytanie. Ale kliknąłem odruchowo dwa razy. Trudno. Ale i tak nie zyskalibyśmy prawdopodobnie już żadnych punktów. A czy możemy się popuśtać trochę? Możemy, nawet mamy odpowiednią przeciwwagę. Hugo robi dobrą robotę w tej kwestii. Dobra, czas schodzić. Nie wiem, czy nam to cokolwiek dało. Nie, myślałem, że może jakiś charm wpadnie czy coś. No ale co, trudno się mówić. Tam nie możemy wejść, tam jest zamknięte. Uuu, jest i księgarnia, proszę państwa. W księgarni mieliśmy pójść na tył księgarni, nie? Tu jest chyba wejście. A, zamknięte jest, patrzcie. A tutaj clown z It z balonikami i dwie gęsie wśród obrazków. Zaskakujący wybór, że tak powiem. Ale jest kot w tym miejscu, więc to nie może być złe miejsce. Dobra, porozmawiajmy. Ej, szukamy książek na temat ptaków. Czy tak faktycznie jest? Już nie pamiętam, po co to robiliśmy. A, staruszek Lovely ma je wszystkie. Chciał kiedyś zajmować się gołębiami czy coś takiego. Pójdź się z nim zobaczyć. Może ci pozwoli pożyczyć te książki. Może. No dobra, a my tu mamy w ogóle jakąś możliwość kupienia książek. Sellsword. On zawiera excessive violence, czyli bardzo taką, ta przemoc jest tam, aż po prostu spływa z kartek tej książki. Krew i utrata <laughs> kończyn. Kupujemy. Kupujemy, bo to może być dobry ten, jakiś sposób na zboostowanie statów, tak mi się wydaje. Dobra, ale ja wciąż próbuję się dowiedzieć, jak się dostać na tył. Tam jest ten żuk. Dobra, spróbujemy go złapać. Dobra, było blisko. O, idzie kolejny, idzie kolejny. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. BUM! Mamy Wallchewera złapaliśmy. On się tutaj chował. Komentując sytuację, burmistrz powiedział, że problemem jest to, że jedyna osoba, która jest w stanie operować maszyną do destrukcji, jest zbyt zajęta. Moja asystentka Róża przygotowywuje następne wybory w tym momencie, ale obiecujemy, że wróci do kwestii tego budynku i skończy swoją pracę, jak tylko głosy będą już policzone. To się właśnie, tak właśnie się nazywa osoby, które są, jak to się mówi? Kurde, że ktoś jest mistrzem niczego, ale zna się po trochu na wszystkim. Nie pamiętam, jak to się nazywało. A tak właśnie, bo tutaj ktoś próbował zniszczyć ten budynek, ale no asystentka, która się zajmuje też tą maszyną, stwierdziła, że no ma inne rzeczy na głowie. Ciekawe, czy my możemy <laughs> coś zrobić. To by było super, gdybyśmy mogli to po prostu zniszczyć. Tego nie otworzymy tutaj, ale to chyba też nie ma większego znaczenia. To w ogóle jest dom uchylony. Znaczy drzwi uchylone. Dom nie jest uchylony sam w sobie, to by było bardzo dziwne.
Okej, no nie możemy nic zrobić z tym. I chyba tyle jest w tej kwestii. Żuka złapaliśmy, co mnie cieszy. Mamy jednego żuczka, jeszcze tylko dwa nam są potrzebne. Więc kto wie, może faktycznie ten mini quest nam się uda w miarę szybko zrealizować. Zobaczmy, co jest dalej tutaj, bo oczywiście nas tutaj ciekawią jeszcze inne miejsca. No się też przyglądamy, czy gdzieś te żuki nie łażą. To jest budynek na sprzedaż. A stąd w ogóle zaczęliśmy naszą małą wędróweczkę. Dobra, to przejdźmy sobie, bo chyba nie poszliśmy tu po prostu. W ogóle to jest jakieś wyjście do góry, bo tam widzę, że po dachach można przejść totalnie. To nie brzmi jak. To jest przejście, kolejne przejście, tam są te, tam jest drabinka, tu jest kolejna drabinka. To wychodzi na to, że moglibyśmy, ale nie możemy po niej wejść. Może po prostu jeszcze jest za wcześnie, ale jeśli tak, to tam byliśmy, przy tym byliśmy. Patrzę sobie na tą mapkę i tak próbuję dostrzec, gdzie jeszcze moglibyśmy pójść. Całą lewą stronę mam wrażenie, że ogarnęliśmy, bo na pewno byliśmy przy tej statule. Ale jest szansa, że nie byliśmy w jednym miejscu, mam takie wrażenie. To, że policja to jedna kwestia, ale chyba nie przeszliśmy tak tędy. Nie, przeszliśmy, no tak, to było tutaj. Okej, to tutaj wszystko chyba zbadaliśmy, tak mi się wydaje. Tutaj możemy wejść do środka? Też nie. No niestety większość domostw w tymże dystrykcie jest dla nas zamknięta. Dobra, zejdziemy sobie jeszcze na dół, bo na dole też nie byliśmy, tak po prawdzie. Czy to jest sklep, czy to jest kwieciarnia? Wygląda totalnie jak O! Żuk się pojawił! Dobra, on przechodzi w ten sposób. Okej, to niech się tutaj schowa. Dobra, i go tutaj złapiemy teraz. Puf. Naprawdę? O, skurkowanie jest. Trzeba po prostu się ustawić na jego trasie. Dobra, pyk! Dobra, odwróciłem się niechcący przez chwilę. Co ten koleś ma w rękach tam? Naprawdę? Dobra, może stąd złapiemy. Dobra, może musimy po prostu tak na tej zasadzie to zrobić. O. Nie no. A może musimy poczekać tutaj przy tym, jak on się chowa po prostu? Tym. On jest niemożliwy do złapania, mam wrażenie. Nieważne jak się ustawimy. A może musimy stać tak. Może musimy stać tak. O, dobra, udało się. Świetna robota. Night Stalker został przez nas pojmany. Jeszcze jeden żuk i mamy załatwioną sprawę generalnie. No ale dobra, pytanie brzmi, czy tak nam to łatwo pójdzie do zrobienia. Mamy klub rockowy, tak jak to mówiłem wcześniej, fantastycznie określając go klubem kamiennym. Zamknięty, otwarty w piątek, sobotę, niedzielę od czwartej do... No to faktycznie jeszcze dużo czasu, kilka godzin zanim się otworzy dzisiaj, ale dzisiaj się otworzy faktycznie, bo w piątek. Tutaj mamy jakieś domostwo, które już lepsze czasy raczej widziało za sobą, ale nie zmienia to faktu, że w związku z tym jest dla nas przynajmniej niesamowicie ciekawe, no bo tam się mogą kryć różne rzeczy. Tylko kwestia jest tego typu, że ono jest tak zapuszczone, że my tu nie mamy za bardzo jak się przedostać. Chociaż zaraz. No nie wychodzi na to, żebyśmy mogli jakoś łatwo to zrobić. Ciekawe. Jestem przekonany, że tam coś będzie do zrobienia, tylko po prostu nie w tym momencie najwyraźniej. Jest i kolejny, jest i kolejny. On ma nawet kanapkę ze sobą. To on był faktycznie sandwich. Dobra, ale jego też trzeba sensownie ten złapać. Już on tutaj tak przechodzi. No nie, źle byliśmy ustawieni. Dobra, ale już teraz się ustawimy, ok. I czekamy po prostu na niego. On tak trochę lawiruje, lawiruje, ale proszę bardzo, mamy Sandwich Beetle. Wszystkie trzy zostały złapane przez nas. Mamy w takim wypadku możliwość... Zaraz, możemy je uwolnić? Czy ja dobrze widziałem quest? Zaraz, zaraz. Gdzie to było? Bug hunt. Możemy je uwolnić. Nie mogę pozwolić tym żukom stać się marionetkami w rękach tych głupich chłopaków, ale na początku pokażę im, że złapałem wszystkie, które chcieli, a potem je wypuszczę. Brzmi jak dobry pomysł. To zrobimy. Nie dlatego, że chcę jakoś bardzo tych chłopaków jakoś im dowalić czy coś, bo nie o to mi chodzi, ale dlatego, że... O, Jazz Club, zaraz tam idziemy. Ale dlatego, że po prostu nie chcę tych żuków jakoś zmuszać do walk, nie? Zamknięty, otwarty tak samo od 4 do 7. Ciekawe, kurde, wszystkie te muzyczne kluby się otwierają od godziny 16 dopiero. Trochę musimy jeszcze na to poczekać w takim wypadku, jeśli będziemy chcieli je zwiedzić, ale ono się przynajmniej oznaczyło nam jako pozamykane na mapie. To zawsze coś, teraz będzie dużo łatwiej po prostu przeskoczyć tam na... Jeszcze tu jest żuk? A to jest co za żuk? To jest po prostu żuk. To jest po prostu żukiem i tyle. Dobra, udało nam się tutaj narysować też kolejną rzecz, to już trzecią. Więc mamy gatsy tym razem nam wzrosły, burzę narysowaliśmy, tak? Jesteśmy tacy odważni. Co tu się dzieje? Tu się nic nie dzieje, nic nie możemy tutaj zrobić. Tutaj ktoś po prostu obozuje, jakiś harcerz. Powiem szczerze, czy to są wyścigi żuków, czy coś takiego, czy psiaków może? Nie wiem, jak się do tego zapisać ani coś, ale widzę zdecydowanie, że jest tutaj tor wyścigowy. Bardzo prosty, ale jednak. Dobra, tu mamy szkołę. O nie, tutaj nie chcemy być. Zdecydowanie spadamy stąd szybko, zanim cokolwiek się wydarzy. Zanim wybiegną nauczyciele ze środka i stwierdzą, chodź szybko uczyć się. To jest najgorsze, co się może przytrafić, zwłaszcza na wakacjach. Dobra, zobaczmy. Czyli możemy do tych ziomeczków wrócić, którzy mają ochotę na żuki. Jakkolwiek to brzmi. Oni gdzieś tutaj byli. Jeśli dobrze pamiętam. Może źle pamiętam. No to zdecydowanie źle pamiętam. Dobra, trzeba przejść w dół. Ale tak się zastanawiam, bo mieliśmy się do tego sklepu z kwiatami wybrać, a mam wrażenie, że nie ma żadnego sklepu kwiatowego. Znaczy nie tyle, że nie ma, co najmniej jest zamknięty.
A jak ja mam im to pokazać bez tego, bez oddania im tych żuków? Ja po prostu chcę zwierzaka, po prostu położę go do pudełka i będę go karmić, nawet dam mu kapelusz. Ja potrzebuję jednego do kolekcji, żeby skończyć mój atlas entomologiczny. Zaraz, dlaczego każdy z was potrzebuje? Mój champion jest urażony. Ten chce po prostu zwierzątko, będzie się nim opiekował. Ten potrzebuje do kolekcji. Kurde, no w sumie to poza tym, co chce walki robić, to reszta tych dzieciaków ma całkiem sensowne powody. Dobra, to teraz tak. Oli, zapiekuj się nim dobrze. O, to sprawi, że mama będzie taka szczęśliwa. Będziemy mieli prawdziwego Wallchewera w domu. No na pewno mama będzie szczęśliwa. McCoy, twoja kolekcja jest zakończona. No w sumie no tak, on tak jakby dla szkolnych celów to robi chyba, nie? Edukacyjnych, więc jakby to jest trochę inna kwestia. Dziękuję, to jest całkiem wielki. Będę potrzebował oddzielnej skrzynki i co najmniej 5 pinezek. Ale nie będziemy dawać jednego do walk. Chociaż... Nie, no tyle. W takim wypadku. A zaraz, muszę dać, żeby mi się quest zaliczył? No dobra, to zróbmy to. Aha, zasłaniałem mi w tym momencie UI. W końcu walki będą mogły kontynuować. Nie myślałem, że uda ci się je złapać. Męska rada, musimy się zebrać znowu. Kurczę, znowu będą plotkować o czymś. I znowu ktoś kogoś przekonał. Podjęliśmy decyzję. Męska rada zdecydowała się przekazać ci nagrodę. Zaraz się wiemy jaką, tylko... Ale jaką nagrodę? W sumie to nawet nie wiem. I ostatecznie nie mogliśmy ich wypuścić. Chciałem, że pokażemy i wypuścimy je. Zaraz mam jeszcze jednego buga. Ktoś go chce? Nie, to po prostu zwykły bug. Tak, no, takich jest mnóstwo wszędzie. Nie jestem zainteresowany. To nic specjalnego. Możesz spróbować go sprzedać. Ja kiedyś zabierałem moje żuki do sklepu w dzielnicy bogaczy. Okej, dzięki za poradę. Nie wiem, czemu to miałoby być jakoś specjalnie niegrzeczne, to co on powiedział, ale może czegoś po prostu do mnie coś nie dotarło. Pytanie brzmi teraz znowuż, gdzie jest kwiaciarnia? Bo to jest ta rzecz, którą w tym momencie najchętniej bym odwiedził. Jest wszystko pozamykane, jasne. Zobaczmy. Mamy Jazz Club, mamy Rock Club. Nigdzie nam się nie odznaczyła kwiaciarnia. Czy jest szansa, że kwiaciarnia jest po prostu w innej tej? Bo w sumie kwiaciarnia może być w Central District, nie? Jak teraz się zastanawiam. Diners and Fishing Groceries. Nie ma florist, z tego co widzę. Nie, jest flower shop. Okej.
To tam się wybierzmy w takim wypadku. Dzień doberek, my przyszliśmy tutaj porozmawiać. Czy znasz może Meryl? Znaleźliśmy tę notatkę u Martina. No tego staruszka upartego cholernika jednego, zapomnijcie o nim. Jeśli on chce spędzić resztę swoich dni po prostu płacząc ze stratą, niech tak i będzie. No, trochę to niemiłe moim zdaniem, ale nawet tyle mu się nie chciało zrobić, żeby tu przyjść. Niech się chrzani. Meryl kochała go tak bardzo, ale to jego non-stop opłakiwanie jej wcale nie czyni żadnego honoru jej pamięci. Spróbuj przegadać mu trochę do rozsądku. No dobra, a czy ty nie miałaś dla nas czegoś? Wydawało mi się, że coś miałaś mieć. O, dostaliśmy stara notatka od Meryl. Czy możemy ją przeczytać? Nie, to są ryby. Tu są przedmioty. Ona będzie w kluczowych. To jest zdjęcie... Nie. Zwykły żuk. To jest notatka. Ostatnia wiadomość umierającej żony do swojego kochanego męża. Zaraz co? Jest jakiś skarb zakopany na placu? Musimy szybko dostać się do Martina, żeby mógł to przeczytać. Dobra, to faktycznie musimy szybko się tam dostać. Zanim go wyrzucą i straci okazję. Co nie zmienia faktu, że no faktycznie on troszkę, jeśli siedzi tam od lat i opłakuje, no jego żona sama powiedziała, że chciała, żeby poszedł naprzód. Przecież rozumiem, że po prostu dziecięco no, źle zrozumiał jej ostatnią wypowiedź. Zaraz, to tam jest, bo to tędy nie przejdziemy, musimy iść tamtędy w takim wypadku. Biedny, biedny starszy facet, który po prostu chce uhonorować swoją żonę, no ale czasem trzeba iść naprzód. Martin powinien jeszcze przeczytać. Co? Nie, ona wcale nie oddała swojego bogactwa. Ona po prostu kochała żyć ze mną w tej chatce. Czas, żebyś w końcu przestał opłakiwać tyle. Ona chciała, żebyś był szczęśliwy i zakopała to szczęście tutaj w twoim właśnie podwórku. Więc zacznij kopać, Martin. I nawet nie patrz za siebie, tylko kop. Ale poszedł kopać, napierdziela. Dzięki temu mogę kupić nowy dom. Mogę zacząć nowe życie nawet. Możesz odnowić ten dom, co by było fajnym wyjściem, biorąc pod uwagę uczczenie pamięci żony. Dlaczego nie pomyślałem o tym wcześniej? Porozmawiam z burmistrzem na temat nowych planów architektonicznych. Proszę, weźcie to, to jest mały wyraz mojej wdzięczności. Romantyczna tunika. Skąd, Martin, ją miałeś? Czemu ją trzymałeś? I czy to jest po żonie? Bo jeśli tak, to trochę się martwię. Romantyczna tunika daje defensywy. Ona...
Defensywy trochę jakby obniża, ale daje inne rzeczy. Czy tylko my możemy to ubrać? Nie, każdy. Zakładam, że raczej nie Chester, ale i Hugo. Więc Ramona może też ubrać. Ramona ma mistyczne rękawice, które dają jej odporność na elektryfikację. Emily z kolei tak naprawdę ma Space Cufflinks. One dają dużo, ale nie dają żadnej odporności, więc sobie zgarnijmy tą romantyczną tunikę w tym momencie. Energy Snack Belt jeszcze dostaliśmy. To też jest chyba jakiś przedmiot ekwipowalny. Plus 4 Endurance. A Endurance to chyba bym... O, tylko tam Hugo ma... Możemy zrobić tak. I znowu zbagujemy to wszystko. Endurance plus 4, Endurance plus 4. Spoko. To się bardzo przyda. Informowaliśmy Martina, jeszcze pogadajmy z nim na koniec. Myślicie, że niebieski cornflower wyglądałby dobrze na takich ceglanych ścianach? Zaraz, nie odpowiadajcie nawet. Okej. Zostawimy już Martina samego sobie z jego pomysłami na odnowienie domostwa. Moi drodzy, w tym miejscu skończymy sobie ten odcinek. Co prawda nie poruszyliśmy kwestii naszego zaginionego nowego kolegi, ale żeśmy rozwiązali inną sprawę, więc zawsze jest to jakiś ogólnie pozytyw, tak? Pozytyw jest takie słowo w ogóle? Benefit? Zysk? Może zysk powinienem powiedzieć. Moi drodzy, jeśli wam się podobał ten odcinek, to zachęcam do subskrypcji kanału. Będzie mi mega miło wiedzieć, że wam się podoba seria. Trzymajcie się ciepło i do kolejnego odcinka. Hej!